Dziś co prawda będziemy mówić o jeleniu szlachetnym, ale nie tylko, bo zaczniemy od wszystkich parzystokopytnych. Ogromny rząd zwierząt, u których całe ciało utrzymuje się na czterech nogach oczywiście, ale utrzymuje się na trzecim i czwartym palcu każdej nogi, zakończonym małym kopytkiem, które wspólnie tworzą racicę. Rząd parzystokopytnych rozwijał się równolegle z rzędem nieparzystokopytnych, czyli koni, tapirów, nosorożców. Taka, a nie inna budowa zakończenia nogi palców otwiera przed parzystokopytnymi większą ilość środowisk. Mają znacznie lepszą przyczepność, dlatego opanowały i góry, i błota, i doliny. Takim najlepszym przykładem zwierzęcia parzystokopytnego, które opanowało błota, jest łoś, który nam towarzyszy zresztą nie pierwszy raz w naszych programach. Parzystokopytne możemy podzielić na dwa podrzędy. Świniokształtne, u nas jest to dzik, i przeżuwacze. Podrząd przeżuwaczy możemy podzielić na jeleniowate i wołowate. Dzisiaj o wołowatych nie będziemy wiele mówić. Powiem Państwu natomiast o różnicy, podstawowej różnicy, jaka między tymi zwierzętami jest. I jedne, i drugie wykształcają na kości czołowej wyrostki, z tym, że wołowate mają rogi, które zbudowane są w ten sposób, że jest stały kostny możdżeń, na którym jest rogowa pochwa. Nigdy, nigdy tego nie zrzucają. Natomiast u jeleniowatych wykształcają się bardzo rozgałęzione wyrostki zwane porożami, które są okresowo, corocznie zrzucane i później odbudowywane. Jest to pewien fenomen natury wymagający ogromnego nakładu energii. I za chwilę tej dziedzinie życia jeleniowatych, a szczególnie jelenia szlachetnego, poświęcimy więcej czasu.
Za nami wspaniały jeleń, ale takiego jelenia nie zobaczycie Państwo w innym miejscu niż tu w Kadzidłowie, gdzie jesteśmy. To jest jeleń świętego Huberta. Jest białą odmianą jelenia szlachetnego. Jeleń samiec to byk, samica jelenia to łania. O tym wie większość ludzi. Młode jelenia są cętkowane. Natomiast szata jelenia zwana suknią jest różna w kolorze w zależności od pory roku. Szaro-brązowa w zimie, bywa czerwonawo-brązowa latem. U jelenia stosunkowo długi ogon rozdziela białą, jasną plamę na pupie zwaną talerzem. Jeleń porusza się bardzo zręcznie i szybko na długich nogach zwanych badylami. Zajmiemy się teraz tym, co najbardziej fascynujące jest u jelenia, a mianowicie porożem. Poroże zaczyna pokazywać się mniej więcej u dwuletniego jelenia w postaci dwóch nierozgałęzionych wyrostków zwanych tykami i na tym etapie życia jeleń nazywa się szpiczak. Czy szpiczak w trzecim roku życia będzie szóstakiem, decyduje jego kondycja fizyczna. Z czasem u jelenia przyrasta odgałęzień na tykach i może dojść do tego, że stanie się on na przykład ośmiodwudziestakiem, czyli na każdej tyce będzie miał po 14 odnóg. Jak zbudowane jest poroże, opowiem Państwu na przykładzie tego zrzutu. Poroże, przypominam, u jelenia nazywamy wieńcem. Zrzut jest to zrzucany między styczniem a marcem właśnie taki egzemplarz jak ten. Z reguły znajduje się po jednym, dlatego że byk rzadko naraz zrzuca albo wcale tak się nie zdarza, żeby naraz zrzucał jedną i drugą tykę. Taka tyka, bo to jest tyka, zbudowana jest, jak Państwo widzicie, w tym przypadku 6 odgałęzień, czyli jest to dwunastak. Właściciel tej tyki to był dwunastak, już teraz może więcej. Ta odnoga nazywa się oczniak, ta nadoczniak, ta opierak, a to jest korona. Korona zbudowana jest z minimum 3 odnóg. Jeżeli tutaj są dwie odnogi, to jest to widlica i jest to nieprawidłowość. Bardzo niebezpieczną sprawą jest to, jeżeli tyka zakończona jest bez żadnych odnóg, po prostu jak taka szpica. Wtedy nazywa się to szydło i taki byk to szydlarz. Szydlarz jest bardzo niebezpieczny dla innych byków, dlatego że podczas rykowiska, a tak nazywa się ruja jeleni, Wtedy, kiedy byki staczają między sobą walki, może dochodzić do bardzo poważnych uszkodzeń ciała spowodowanych właśnie przez szydlarza. Szydlarz może wbić szydło w swojego przeciwnika, raniąc go śmiertelnie. Natomiast normalne starcia między bykami z reguły są bezkrwawe i są to przepychanki, ponieważ właśnie dzięki tym odnogom na tyce nie dochodzi do zbliżenia i uszkodzenia ciała. Ścisły związek z wykształcaniem poroża ma kondycja zwierzęcia. Dlatego chore, słabe lub starzejące się byki mają coraz słabsze poroże. To jest określane mianem uwsteczniania poroża. Byk w sile wieku ma najpiękniejszy wieniec, czyli najpiękniejsze poroże. Najczęściej jelenie spędzają dzień w ukryciu gdzieś w gęstwinie. Na żer wyruszają wieczorem. Żyją w grupach, które nazywają się chmary. Poza okresem godowym tworzą się oddzielne chmary łań i chmary byków. Chmarze łań przewodzi doświadczona łania zwana licówką. Okres godowy jeleni to rykowisko. Jesienią możecie Państwo usłyszeć no wręcz dochodzące z afrykańskiej dżungli odgłosy, ale nie potrzeba, jak się okazuje, jechać do afrykańskiej dżungli, żeby usłyszeć te bardzo groźne głosy ryczących jeleni w czasie rykowiska. One w ten sposób dają znać o sobie i starają się zademonstrować jak największą siłę i wtedy właśnie czemchają, czyli walą w drzewa, wyrywają krzaki z korzeniami, żeby tę siłę demonstrować. Stadny byk, stadnik, gromadzi chmarę łań, mówi się, że ogarnia chmarę i stara się przepędzić intruzów. I wtedy właśnie dochodzi do starć między bykami, najczęściej starć zupełnie niekrwawych. Z reguły jest tak, że byki się sprawdzają. Jeżeli byk widzi, że przeciwnik jest dużo silniejszy, to w ogóle nie usiłuje z nim walczyć. Chmara łań wygląda na zupełnie niezainteresowaną, kto będzie ojcem ich potomstwa, ale nie oszukujmy się, są zainteresowane. No i oczywiście ojcem będzie ten największy rogacz. Nie zawsze tak jest u ludzi. Widzieliśmy, jak jeleń pięknie porusza się na swoich długich, zgrabnych nogach. Chcielibyśmy, żeby Nasze psy też tak pięknie się poruszały. Co prawda nie każdy ma takie zgrabne nogi jak jeleń czy łania, ale no, trochę krótsze też mogą być zgrabne. Przychodzicie Państwo często do mnie, żeby obciąć psu pazurki. Chcę powiedzieć, że nie każdemu psu trzeba obcinać pazurki. Jeżeli pies jest ciężki, mieszka w mieście, dużo biega po chodniku, po betonie, wtedy pazurki ściera sobie sam i obcinanie ich mogłoby być dla niego bardzo bolesne, po prostu można by było go skaleczyć. Kiedy pies jest mały i lekki, porusza się po miękkim podłożu, pazurki rosną bez ścierania i wtedy na pewno trzeba je obcinać ostrożnie, żeby psa nie skaleczyć. Najlepiej nauczyć się tego w gabinecie weterynaryjnym. Są natomiast takie pazurki, które trzeba obcinać bez względu na to, czy pies jest duży, czy mały, czy porusza się po miękkim, czy po twardym podłożu. Nie każdy pies ma takie pazurki. One są niemile widziane u wielu ras. W przypadku drapka, no, jego rasa pozwala na posiadanie takich pazurków. Jest to bardzo wytrzymała rasa. Na tylnych nogach u niektórych psów występują dodatkowe palce i te pazurki nie mogą się ścierać. Pies jest palcochodem, chodzi na palcach. Tu są psie palce, a to nie jest kolano, jak często Państwo mówicie, tylko psia pięta. Pies zgrabnie porusza się na paluszkach, ale te dodatkowe palce niestety nie dotykają do podłoża i te pazurki nie mogą się ścierać. I właśnie te pazurki trzeba zawsze przycinać, bo rosną nadmiernie, co może skończyć się w bardzo przykry sposób. One rosnąc zaginają się i mogą wrastać w poduszeczki, co jest bardzo bolesne, a powiem jeszcze, że obcinanie wtedy, kiedy one są już wrośnięte w poduszeczkę, jest bardzo przykre i bolesne, czego nie można powiedzieć o normalnym obcinaniu pazurków nieprzerośniętych. A więc zapamiętajmy, jeżeli u naszego psa są dodatkowe palce, na których rosną pazurki, które nie ścierają się, musimy je systematycznie obcinać. Taki kot jak ten nie będzie liniał i nie będzie zatykał się połkniętymi podczas mycia się włosami. Więc najlepszym wyjściem jest posiadanie takiego kota bezwłosego, bo wtedy problem odpada. To oczywiście żart, bo takich kotów jest mało i większość kotów ma normalne włosy. Ja mam też takie koty, które <laughs> mają normalne włosy. Te koty, które mają bujną sierść, bujny podszerstek, linieją intensywnie 2 razy w roku. Ale przez cały rok gubią sierść. Myjąc się, zjadają ją. W przewodzie pokarmowym tworzą się odlewy, takie kulki, wałeczki z włosów, które w przypadku dzikich kotów są wymiotowane w postaci zrzutów, natomiast nasze domowe, wydelikacone kotki mogą się tym zatykać. Aby tego uniknąć, trzeba w okresie intensywnego linienia porządnie szczotkować kota, a oprócz tego można stosować specjalne pasty i karmy, które ułatwiają rozpuszczanie się włosów w przewodzie pokarmowym.
Jeżynka jest u mnie tylko dlatego, że jako bardzo małe jeżątko była poważnie poturbowana przez psa lub lisa i niezdolna do samodzielnego życia. I tak już została. W tej chwili nie poradziłaby sobie na wolności i obie jesteśmy na siebie skazane, co jest oczywiście bardzo miłe, ale nie zawsze, bo jeżynka jest okropnym brudasem i trzeba jej bardzo często sprzątać. To nieprawda. Gdyby nie ziemniaki, to niestety wymarłaby z głodu duża ilość psów ze wsi, dlatego że bardzo często jeszcze dzieje się tak na wsi, że psy karmione są tym, co świnie, czyli głównie ziemniakami. Prawdą natomiast jest to, że pies, który nigdy nie jadł ziemniaków, z trudem rozkłada skrobię ziemniaczaną. To znaczy na początku, kiedy zaczyna jeść ziemniaki, po prostu jej nie rozkłada. Dlatego ziemniaki należy zawsze podawać w postaci utłuczonej, czyli w postaci puree, szczególnie po raz pierwszy, a tak naprawdę w ogóle, jeżeli podajemy psu ziemniaki, to ma być to puree ziemniaczane. Z czasem pies uczy się tak dobrze rozkładać skrobię ziemniaczaną, że może z niej korzystać równie doskonale jak my ludzie.